Dziękowaliśmy Panu Bogu na mszy świętej o godzinie 11 właśnie za Boże błogosławieństwo, a przedłużeniem tego dziękczynienia jest właśnie to nasze świętowanie w ramach drugiego festynu parafialnego w Cichem. W zeszłym roku złożyłem taką propozycję, zaprosiłem parafian do tego, żebyśmy taki festyn zorganizowali i w zeszłym roku udało się po raz pierwszy taki festyn zorganizować. W zeszłym roku takim celem szczególnym był czas ofiarowany W Stowarzyszeniu Świętego Brata Alberta, więc te pieniądze zebrane przy okazji festynu były przekazane właśnie na pomoc najuboższym. W tym roku hasłem są słowa „Jesteście naszą nadzieją”. To słowa związane z młodzieżą, z dziećmi i te pieniądze zebrane przy okazji tego festynu będą przeznaczone właśnie na pracę z dziećmi w naszej parafii i przy kościele, i choćby przy grupie zespole krzesanym, który jest naszą też taką perełką i radością.
To są bardzo dobre okazje do integracji młodzieży i przede wszystkim dorosłych, społeczeństwa całego, całej parafii. Coś wspaniałego. No i należy się tu wdzięczność tym gospodarzom, którzy jeszcze pracują na roli, bo jest ich coraz mniej, więc tym, którzy pracują na roli, bardzo pragniemy podziękować za to, że te pola nasze są zielone, że są skoszone łąki, za to, że oni jakby no, produkują zdrową żywność.
Zespół to jest nasza druga jakby praca, za którą no, często tęsknimy. Jest to praca, na którą poświęcamy bardzo dużo czasu. Jesteśmy w każdy piątek, sobotę, czasem jeszcze w inny dzień na próbach. Dzięki uprzejmości księdza mamy tutaj miejsce na ćwiczenie, a dzięki temu, że pracowaliśmy jako nauczyciele i pracowałam do końca jako nauczyciel w szkole w Cichym, to mieliśmy kontakt z dziećmi i te dzieci nas bardzo słuchają, doceniają góralszczyznę, no, a ponieważ mój chłop był kierownikiem od młodości zespołów Skalni, Klimka Bachledy, tak, na Olcy Giewont, Budorzy, no to postanowił założyć w Cichym wiele lat temu, a prawie 30 lat temu zespół Krzesany.
Ciesy jak mali zaczynają od prostych kroków i kiedyś idą w świat i gadają, że tańczyli w Krzesanych. Od 97 roku, no to przez 28 roków, z tego co my tak ino liczyli z hrubsa, to w samym Cichym przewinęło się ponad 800 ludzi. I dziś jak tu większość na tym placu to jest zespół Krzesany.
Rodzice, dziadkowie nawet.
No, tym bardziej rodzice, dziadkowie. Jedna wielka rodzina się po prostu tworzy.
To jest ich ogromna praca, bo jeżeli można by było zobaczyć efekty tej pracy, to rzeczywiście można się przekonać, że są wspaniali.
Tak.
Bo już występowali w różnych okolicznościach i w powiecie, i w Polsce, w Warszawie i wszyscy są zachwyceni. Naprawdę. To jest wspaniały zespół, ogromna praca państwa Jakubców.
Tak.
I oni wszędzie nas wspierają, gdziekolwiek.
Za ich serce, zaangażowanie to bez wątpienia należą się im wielkie podziękowania.
Tak. Tak.
Moi drodzy, Ciche Górne jest taką wsią, do której jeszcze takie nowości nieokropnie dotarły. Na szczęście i wielki Bóg zapłać za to, że jeszcze człowiek z człowiekiem moca spogodać, jeszcze chodzą po posiadach, jeszcze dzieci gadają po góralsku, ojcowie też, a dziadkowie tym bardziej. No i o tyle jest lżej, że jak przyjdą do zespołu, to przynajmniej gwara jest w miarę porządno, a wystarczy no trochę potańczyć i wszystko gro. Natomiast no moi kochani, Ciche przepiękna dziedzina. Przepiękna z jednej strony Łostry, z drugiej Dumański Wierch, z trzeciej Trzy Chłopce albo Gruszków Wierch. No i w tym środku naprawdę zacni ludzie, spokojni, a zarazem weseli.
Ja tu jest cichowianka z wyboru, wydała się tu za tego Kuboska 40 roków prawie temu. Tu była moja praca, tu było moje miejsce zajęć, wychowania dzieci. No i do końca, mam nadzieję, tu w tym Cichym będę siedzieć.